Proszę Państwa, zgodnie z tradycją naszego programu zaprosiliśmy dzisiaj do studia wyjątkowo ciekawego człowieka. Pozwolę sobie nawet stwierdzić, że jest to najciekawszy człowiek na świecie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, kłaniam się. A, a proszę pana, a co to jest?
Y, To jest, proszę pana, mikrofon. No, dzięki temu mikrofonowi mówimy i nas y, słychać w radio.
A dlaczego on jest czarny?
Y, Wie pan, no, nie zastanawiałem się nigdy nad tym, dlaczego on jest czarny. No może dlatego, że tak został wyprodukowany i pomalowany, no, w takim kolorze. Wie pan, czarny jest kolorem neutralnym.
Rozumiem, a gdzie pan kupił tę koszulkę?
Y, No, kupiłem tę koszulkę w takim sklepie z odzieżą używaną i... Ale dlaczego pan o to pyta?
A, a czy to jest bawełna, czy, czy bawełna z domieszką?
Y, To jest, proszę pana, bawełna egipska.
A, a, a ilu mieszkańców ma Egipt?
No wie pan, nie wiem, trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Nie wiem, kilkadziesiąt milionów.
A, a proszę pana, co to jest milion?
Y, Milion to jest, y, to jest, proszę pana, tysiąc razy tysiąc razy sto, nie, zaraz. Proszę pana, dlaczego pan mi takie pytania zadaje?
A wie pan, ile to jest pierwiastek z miliona?
Nie, nie wiem, no przyzna...
A co to jest pierwiastek?
Proszę pana, no niech, niech pan przestanie, naprawdę.
A dlaczego mam przestać?
No, prze- przepraszam państwa bardzo, naszym gościem był najciekawszy człowiek świata. Bez wątpienia.